W niedzielę palmową dwudziestego czwartego marca na placu przy plebanii w Czarnej Sędziszowskiej odbędzie się widowisko plenerowe Pasja. To wyjątkowe wydarzenie, w którym mieszkańcy tej miejscowości wcielą się w rolę biblijnych postaci, starając się realistycznie odtworzyć wydarzenia związane z męką pańską. Na pomysł tego widowiska wpadł wikariusz parafii w Czarnej Sędziszowskiej ksiądz Karol Migut, który także skutecznie zdołał zreaktywować diakonię muzyczną w miejscowości. Pomysł zyskał aprobatę parafian, którzy tłumnie zgłosili się do udziału w obsadzie. Jezusa Chrystusa zagra Kamil Siwiec, mieszkaniec Czarnej Sędziszowskiej. Jak tłumaczy, czuje stres związany z podjęciem tej ważnej roli.
Jest to jednak misterium wystawiane w dość poważny sposób, nie jest to szkolne przedstawienie, tylko już, już ma to przemówić do naszej publiczności. Stąd jakieś zdenerwowanie, no i, i też jakieś wzięcie odpowiedzialności za tą rolę, bo to jednak jest poważna rola i chciałbym to przedstawić najlepiej, jak potrafię.
Kamil Siwiec podkreśla, że widowisko będzie przygotowane w sposób realistyczny, co pozwoli widzom praktycznie przenieść się w czasie do dramatycznych chwil Jezusa.
Zarówno scenografia, jak i nasze kostiumy tutaj z wierzchu są, można powiedzieć, standardowe, ale, ale mamy przygotowaną młodzież taką, żeby to wyglądało jak, jak rzeczywiście ciało, stąd też niektóre sceny, które będą odgrywane, będą rzeczywiste, wyglądały rzeczywiście tak jak, jak biczowanie czy, czy ukrzyżowanie. Krzyż też będzie rzeczywistych rozmiarów, prawdziwych, więc myślę, że, że oprócz tekstów, które, które będziemy wypowiadać, to też scenografia tutaj zrobi duże wrażenie na, na publiczności, która przyjdzie obejrzeć nasz występ.
W obsadzie znajduje się także sołtys Czarnej Sędziszowskiej Dorota Sędłak, która zapewnia, że widowisko będzie niezwykle efektowne i wzruszające.
Jesteśmy zaangażowani w odgrywanie swoich ról. Dzięki księdzu katechecie właśnie bardzo mocno, który nas tutaj mobilizuje, uczymy się tych ról i wyrażania emocji, bo na pewno to będzie bardzo takie emocjonalne i, i dla wszystkich mieszkańców i, i osób, które przyjadą tutaj oglądać tą pasję, będzie takie to przeżycie i wprowadzenie w okres wielkanocny. Także to bardzo serdecznie zapraszam w ogóle wszystkich.
Patryk Haracz będzie miał okazję do odegrania aż trzech ról.
Zagram y, najpierw y, Apostoła, potem wcielę się w rolę Barabasza i następnie rolę Szymona z Cyreny. I jakby <clears throat> to jest dość, dość trudne zadanie, bo E, Po pierwsze, muszę zmienić jakby zachowanie, zmienić ten charakter. Barabasz, no nie, żywiołowy, próbuje tam uciec, szarpać się. Szymon to tak bardziej odmówić, taki smutny, że został przymuszony do dźwigania tego krzyża. No i apostoł, no to wiadomo, taki cichy, duchowny.
Patryk Haracz dodaje, że udział w widowisku dla niego ma także wymiar osobistego przeżycia świąt, wspominając wcześniejsze spektakle Misterium Męki Pańskiej, które regularnie odbywały się w kościele za czasów gimnazjum.
Dawniej tutaj było organizowane przez, tutaj ksiądz proboszcz organizował nauczyciele z gimnazjum dawniej i ja brałem cztery lata z rzędu udział w tym. No i teraz właśnie była chwila przerwy i tak po tej przerwie z chęcią wróciłem do tego, bo zawsze mi się to podobało, zawsze były bardzo miłe wspomnienia.
Proboszcz parafii w Czarnej Sędziszowskiej ksiądz Edward Brzana z nostalgią wspomina dawne przedstawienia w kościele i cieszy się, że udało się w pewnym sensie tą tradycję reaktywować. Wyraża nadzieję, że pasja ponownie stanie się stałym elementem kalendarza wydarzeń parafialnych.
Pierwsza była w dwa tysiące czwartym roku i szesnaście razy. Przygotowane już praktycznie wszystko było na dwutysięczny rok, siedemnasty raz, ale niestety pandemia i, i nic z tego nie wyszło. Teraz ksiądz Karol zaangażował ludzi dorosłych i młodzież też. Udało się no, przygotować. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jest na zewnątrz. Tamte wszystkie były w kościele. Bezpiecznie, gdy chodzi o pogodę, ale miejmy nadzieję, że uda się. Jak widzicie, cała scenografia pracy, moc, mnóstwo ludzi zaangażowanych i o dziwo dorośli no, odważyli się i przyszli, co mnie bardzo, bardzo cieszy, że, że będzie kolejny raz. Miejmy nadzieję, że wszystko ładnie się uda na chwałę Bożą i pożytek ludzki.
Widowisko Pasja w wykonaniu mieszkańców Czarnej Sędziszowskiej zostanie zaprezentowane w niedzielę palmową dwudziestego czwartego marca o godzinie dziewiętnastej na placu przy plebanii w Czarnej Sędziszowskiej. W przypadku złej pogody spektakl zostanie przeniesiony do kościoła.